Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie i cieplutko. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie pod tytułem Zadbaj o siebie i co dobrego zmierza w Twoją stronę. Czytanie jest bezterminowe. Zapraszam Was także do kontaktu ze mną. Wszystkie informacje o moich usługach znajdziecie na królowa mocy kropka com lub w opisie pod filmem. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Rozpoczynamy. Tutaj mamy grupa numer jeden, grupa numer dwa i grupa numer trzy. Celowo karty są takie same, ponieważ wybiera Wasza intuicja. Pierwszy wybór jest zawsze tym właściwym. Także rozpoczynamy od grupy numer jeden. Zadbaj o siebie. Co tutaj energia wyższa chciałaby Tobie powiedzieć? Że potrzebujesz czasu w samotności. To jest okej, że potrzebujesz tego czasu w samotności. I z Tobą też jest wszystko okej, jeżeli uważasz, że potrzebujesz czasu w samotności. Ta karta wskazuje na danie sobie prawa do zrobienia tego, na co masz ochotę. Do pozwolenia sobie na kreatywność, na mm, obejrzenie fajnego filmu, na może zjedzenie czegoś dobrego, na spacer. Potrzebujesz nakarmić siebie tym, co jest dla Ciebie ważne i tym, co jest dla Ciebie dobre. Ponieważ to pozwoli Ci złapać równowagę i to pomoże uspokoić Twoje emocje. Jeżeli dasz sobie prawo do tego, by pobyć ze sobą, z własnymi myślami, by robić to, co chcesz, to, co kochasz, stajesz się dobry przede wszystkim dla siebie, ale i też dla innych. I zobaczmy tutaj z kart Tarota, co dobrego idzie do Ciebie. Co dobrego? Karta kochanków. No kochani, no przede wszystkim mam takie poczucie, że tutaj idzie miłość. Idą uczucia. Może to też oznaczać, że zostanie podjęta ważna decyzja, właśnie związana z miłością, z uczuciami.
W najbliższej przyszłości będziecie wiedzieć, dokąd chcecie iść i z kim chcecie iść. Mam poczucie, że tutaj chodzi o połączenie dwóch dusz. To, co dobrego idzie, to uczucia. Bardzo często mamy tutaj pokazaną energię bratnich dusz, bliźniaczych płomieni. I być może właśnie dlatego też potrzebujesz tego czasu samotności, żeby pewne decyzje mogły być przez Ciebie dobrze i właściwie podjęte. Opcja numer dwa. Zadbaj o siebie. Zobaczmy. Nakarm swoje ciało. Twoje ciało jest Twoją świątynią. I to, jak wyglądasz, jest wynikiem tego przede wszystkim, w jaki sposób dbasz o siebie. Jak się odżywiasz, czy uprawiasz aktywność fizyczną, czy wysypiasz się. Tak jak siebie traktujesz, tak też inni Ciebie widzą. Ta karta namawia Ciebie do tego, by może wprowadzić coś dobrego właśnie do Twojego życia, wprowadzić jakąś zmianę. Może zmianę stylu życia. Może czas na odświeżenie swojej garderoby. Może czas na pełnowartościowe posiłki. A może czas na zmianę koloru szminki, jeżeli jesteś kobietą. Także energie wyższe sugerują, by zadbać o ciało, by zadbać o to, jak wyglądasz. To jest dla Ciebie bardzo ważne, żeby poczuć się lepiej, ale także istotne, w jaki sposób widzą Ciebie inni i w jaki sposób również traktują Ciebie inni, bo jeżeli właśnie ym, nie dbamy o siebie, nie dbamy o nasz wizerunek zewnętrzny, to bardzo często przekazujemy podświadomie informację wszechświatu, że nie zależy nam na sobie. A jeżeli taką informację przekazujemy, to jeżeli nam nie zależy na sobie, to komu ma zależeć na nas?
Zobaczmy, co dobrego idzie w Waszą stronę. Co dobrego? Arcykapłanka. Idzie do Was intuicja, mądrość, um, bardzo dobre przeczucia. Jeżeli jesteście kobietami, to będziecie miały dodatkowy wgląd w pewne sprawy, w pewne tematy. Będziecie widziały, czuły więcej, to co ukryte pod powierzchnią. Tu się pokazuje bardzo duża wiedza. Wiedza mistyczna, ezoteryczna. Arcykapłanka to ta, która wie. Ona jest osobą oczytaną. Ona jest osobą też, która dużo yy, przeżyła w swoim życiu, która ma olbrzymią mądrość, doświadczenie życiowe, tak? Tutaj stanowi jej mądrość. Tutaj mamy też, kochani, powrót do równowagi, powrót do energii żeńskiej, a także pokonanie wewnętrznych lęków. Energia spokoju bije od tej karty i bardzo głębokiego zrozumienia. Dla panów to może oznaczać kobietę, która mocno zamanifestuje się w Waszym życiu. To może być kobieta, która e, rzeczywiście jest intuicyjna. Może być też osobą w pewnym sensie niedostępną dla Was lub też sprawiającą takie wrażenie, ale ta kobieta jest bardzo mądra. Ona nosi w sobie pokłady wielkiej mądrości. To może być Wasza partnerka, może to być Wasza żona, może to być Wasza przyszła żona, może to być matka, ale to jest ktoś yy, na długi, długi czas. Tak to poczułam. Ktoś, kto także do Waszego życia może wnieść jakąś mądrość i wiedzę. Może wzbogacić Wasze życie. Pokazać Wam też głębię tego życia. I obiekt numer trzy.
Wdzięczność. Co potrzebujesz wiedzieć na ten czas? Potrzebujesz być wdzięcznym za to, co masz. I to może być świetny sposób na podniesienie swoich wibracji. Zwłaszcza jeżeli masz gorszy dzień, a każdy z nas ma gorszy dzień i każdy z nas ma prawo odczuwać wszystkie emocje, zarówno te tak zwane dobre, jak i te negatywne. Nie ma złych emocji. Wszystkie emocje są ważne, bo niosą pewne informacje. Tylko my bardzo często źle je interpretujemy i źle je odbieramy. I źle je rozumiemy. Ale aby nie dać się zaprowadzić właśnie w taką otchłań czarnych myśli i w taki smutek, kiedy rzeczywiście jest nam ciężko, spróbuj przekierować swoją uwagę właśnie na to, co jest też dobre w Twoim życiu. A może tego akurat nie widzisz? A może tego akurat nie widzisz dzisiaj? Więc warto sobie przypomnieć, by podnieść swoje wibracje i może, jeżeli potrzebujesz, to nawet o tym napisać. Co nie oznacza ucieczki od rzeczywistości, co nie oznacza udawania, że nie ma problemów. To jest jasne i wyraźne widzenie pewnych trudności, pewnych przeszkód i pewnych problemów, ale równocześnie zauważanie też tych dobrych rzeczy.